Siemano, z tej strony TheXenan i to jest pierwszy odcinek z nowej, a tak właściwie starej serii. Dlaczego nie ma jej? O, oczywiście to jest survival pod kopułą, tylko widzicie, trochę mi się zepsuło i kopuła nie jest kopułą, ale nie można. Powiedzmy, że tam nie możemy za to wyjść. No i co, co się stało z tamtym światem? Po prostu gdzieś mi się zapodział, usunął, ale już się tak nie zdarzy, ponieważ co odcinek będę robił kopię zapasową tego save'a, a więc już coś takiego się nie zdarzy, więc to jest drugi sezon. Przepraszam, że tam były dwa odcinki, ale lecimy wszystko od nowa, a więc dosyć już tego gadania, lecimy ściąć drzewo. A achievementy muszą być. Lecimy od nowa z achievementami, oczywiście. No i tak, dlaczego tak długo nie było filmików? Po prostu miałem po pierwsze karę na cały tydzień do środy. Do środy, którą... Do tej pierwszej środy, przed którą wrzuciłem ten filmik. I jeszcze miałem całą rękę w szynie do dzisiaj właśnie. Dzisiaj mi zdjęli szynę. I dopiero dzisiaj mogłem sobie zagrać w coś w ogóle. Więc mi się o dwa, dwa dni przedłużyło to bez nagrywania, a tak właściwie to już o wiele więcej nie nagrywałem na YouTube, tylko jeszcze chyba tam intro wrzuciłem. Tak to niezbyt. No i co, lecimy, lecimy. Zasady są takie same jak w poprzedniej serii. Więc jeżeli ktoś by chciał ze mną tutaj pograć, nagrać czy cokolwiek, to potrzebuje ten ktoś hamachi. Ojeju. O, już mamy stack akurat. Hmm, stack desek. Więc jakby ktoś chciał ze mną pograć, to oczywiście wymagane hamachi. Piszcie tam w komentarzach, poda, podawajcie Skype'a tam, bo raczej musicie mieć Skype'a. W komentarzach tam piszcie, jeżeli byście chcieli ze mną zagrać. No, co jest? Okej.
Zaraz sobie wybudujemy już nasz szałas, nie będziemy pod ziemią. Jak jak coś hipisi czy co. Więc nie wiem, czy hipisi pod ziemią żyli. Ale powiedzmy, że nie chcę jakoś tak dziwnie jest pod ziemią żyć. A więc oczywiście jest plugin Order Drops, czyli wszystko nam leci z kamienia, wszystkie surowce, czyli węgiel, żelazo i tak dalej. Oczywiście odpowiednimi kilofami. O Jezu, jak ciemno. Ja wejdę trochę tak, żeby było jaśniej. No i co? Teraz może nam jedynie węgiel wylecieć, bo co innego drewnianym kilofem się kopie. Oczywiście sto procent na kobel, bo to zawsze leci. No ej, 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 ej. Dobra. Tyle nam wystarczy chyba kamienia. To już możemy sobie wyrzucić. Kamienny kilof. I jedziemy z szałasem. Tu nic nie ma. I nie było. Widzę, że dużo sadzonek później sobie zrobimy, bo dęby nam potrzebne, bo tutaj głównie świerki rosną. Te. Aj, nie dosięgnę. To, to samo spadnie. Okej, szybko szałas. Postaram się jakiś taki fajny. Może się później go rozbuduję czy coś. Dobra, niech będzie, że w środku będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Albo nie, mam pomysła. To, to idealny pomysł. Że też od razu na to nie wpadłem. Zrobimy sobie taki szałas, tak jak na przykład jest nad jeziorem. Tak, taki dla rybaków, że na takich podstojach. Później się to zamieni na płotki jak już. Na razie będzie to z drewna. Zobaczycie, o co mi chodzi. Tak. Mniej więcej coś takiego. jeden, dwa, trzy. I tutaj już podłoga. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tutaj już drugi. Tutaj sobie posadzimy od razu to wszystko, żeby nam rosło. Ok. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i słup.
Okej. To nie chcę, to, to nie chcę tutaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i słup. Oj, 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 oj. Chyba nam jednego nie wystarczy. Już chyba myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Ta, jednego mi nie wystarczyło. Szybko zetniemy drzewko. Ja chcę ten dąb, bo dąb jest fajny. Są owce, ale na razie widzę tylko dwie. Bo żeby na łóżko nam starczyło. Nie chcę się spawnować gdzieś na dworze, jak zginę. No dobra, dobra. Nie ma tu więcej owiec? Dobra, są trzy, widzę trzy owce, jest dobrze. O, czwarta. Dobra, no to owiec nam tu nie zabraknie na pewno. Jakieś sadzonki? Nie, ta cały czas tam tkwi. Kurde, nie ma. Dobra, na razie to szybko zrobimy tam wejście i to szybko w środku zrobimy na razie, tak żeby potwory, czyli tak. Okej, to jest środek. Okej, tu zniszczyć to szybko, później tam będą schodki. Tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, no akurat dwie pary schodków. Tutaj wejście. O, wejście będzie. I tutaj już będzie szałas. Crafting. Noc! Nie mówcie, że noc się zbliża. No słońce już zachodzi! To chyba jakiś żart. Za dużo. Już głodu nie mam! O Boże, jaki ja bidny. To chyba na tą pierwszą noc jednak musimy zejść pod ziemię, bo inaczej by się nie da. Od razu coś wykopiemy jakieś te... Co? Ej, skąd ja miałem tyle? Czy to jakiś bóg? Przecież dwa miałem. A, trzy zjadłem. Co? Yy, dobra, nie kłam. Nie, już potwory będą... Schodzę pod ziemię pod moim szałasem. Jeden, dwa, trzy, cztery. Załatwię ze sobą od razu. Wiem, że nic nie widzicie, ja też nic nie widzę dosłownie. Ej, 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 o, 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 jakie ja mam opcje? Wideo... No, Moody! O, dobra. No dobra, od razu lepiej. Szybko jakiś węgiel mi dajcie. Crafting został na górze.
O Jezu, jak my to przetrwamy. <coughs> Pewnie teraz nic nie widzicie i jest do bani. Hmm, dobra. Trudno, trzeba było jeszcze jakieś drzewo ściąć. Ale szła noc, to już się zaniepokojowiłem. Co? Dobra, nieważne. Jak tam potwory? Kopać? O, sorry. Kopać? Ostatni? Sorry, ale wiecie, to nagrywanie. Nie, już do mnie idą, ja się zalepam. To nie dla mnie, takie coś. Dobra, ja przeczekam tą noc i zaraz wracam, bo bez sensu. Tutaj sobie trochę pokopię. Dobra, więc ja robię cięcie. Okej, skończył mi się kilof, nic mi nie dropło, ale coś tutaj nie było źle i w ogóle. No, tutaj nie używałem żadnych komend, tylko coś z Oterdropsem się działo, musiałem zrese- zresetować i w ogóle. Ale już wszystko działa, dlatego ten kilof tak jakby poszedł na marne, żadne żelazo by mi i tak nie wyleciało. A więc zobaczmy, czy jest dzień, bo dosyć długo tutaj to czekało. Nie, nie ma dzień. Nie ma dnia, znaczy. Poczekamy. Poczekamy, zobaczymy, a... Poczekaj, a to chyba zaraz dzień. Dobra, to ja stopuję i czekam na dzień. Okej, już się robi dzień. Dosłownie czekałem chyba minutę. Albo pół minuty czekałem i już się zrobił dzień. Dobra, czekamy, aż się tam potworki spalą. Żeby nas tutaj nie zaskoczyło. Okej. Kurde, jeszcze się nie palą. Patrzaj. Nie, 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 nie i ginę już. Dobra, i tak tu się respawnuję zaraz. Da, tu się respawnuję. Dobra, ja wchodzę tutaj gdzieś. Czekam, aż oni się spalą, kurde.
No spal się. Spal się, ty głupi zombiaku. Czemu się nie palisz? Tak właściwie już się palisz. No patrz jeszcze. Okej, już nikogo nie ma oprócz creeperów paru i pająków. Pająki mi nic nie zrobią, ale creepery mnie denerwują. I co ja teraz zrobię? Gdzie są dęby jakieś? Tam jest dąb. A tam pewnie jest creeper też. Koło dąba. Dobra, mam kuść. A skoro mam kuść, to może dąb wyróść. A zaraz sobie zrobię łóżko i nie będzie już creeperów. Ani nic. Przecież tutaj nie będzie spawnerów. I co ja teraz zrobię? Może później zrobimy coś takiego, że wymienię, wymienię na przykład jakieś tam kraty i powiedzmy coś tam jeszcze związane na przykład z creeperem, czyli proch i kraty, na przykład osiem, tak jakby w craftingu i za to sobie wymienię za jakiś spawner. Nie wiem, zobaczymy, ale chyba. A, chyba żelazne kraty to się z żelaza robi? Raczej? Chyba. Dobra, yy, craftujemy to, idziemy dokończyć nasz domek. Znaczy, no na pewno go nie dokończymy do końca, ale już widzę, że mi trochę to wyrosło. Już jedno drzewko, więc zaraz możemy dokończyć. Chyba. Dobra. Okej, jest. O, za jednym. No, nie ma. Ale chyba jakieś większe drzewo by wyrosło. Głupio, głupio jest z tą nową mączką kostną, że trzeba kilka razy. Najlepiej było jak jeden raz wystarczyło kliknąć już jedna mączka na drzewo i zaraz zgłodumy.
A więc tniemy drzewko, dokończymy szałas i kończymy odcinek. Mam nadzieję, że mi starczy drzewa chyba. Jezu, co mi się tak teraz odbija? To po tym tym soku? Dobra, staki pięć, zaraz powinniśmy mieć jeszcze trochę. Posadzimy ten dąb i będzie. Dobra, ścinamy to, przekształcamy i idziemy budować dom. Przynajmniej na podłogę, żeby starczyło. To jedno wystarczy mi na dzisiejszy odcinek. Najwyżej jutro, znaczy w nas... Tak, jutro od razu. W następnym odcinku dokończymy już ten, ten szałas mój. Wiesz co? Ja zrobię takie coś. I teraz tak, żeby mi się w nocy zombiaki nie dobijały. Żeby tutaj mi nie właziły. To zrobię sobie drzwi. Pyk, pyk. Ponoć w jednym osiem ma się stakować drzwi. O, są sadzonki, już widzę. Zaraz się pójdziemy zebrać. Oj, kurde, chyba mi nie starczy na ten, ten, na podłogę. <gasps> Jabłuska! Cztery sadzonki, dobra. Tu, tu, tu i tu. Dobra, za blisko. Tak, żeby mogły się nawet mutanty rozrosnąć. <gasps> Już tam się tutaj urosło drzewko. Aha, to te, które niby to większe, no to faktycznie. Chyba by nam nie urosło, gdybyśmy tam jeszcze trochę je mo most kostką moczną nie pomogli. To by tak szybko nie wyrosło. Bynajmniej ja tak myślę. No szybciej, szybciej. Ojeju, jak dużo sadzonek, jak miło. Już się sadzę. Nie pogardzę. Sadzonkami nigdy nie pogardzę. Im więcej, tym lepiej. No, czemu mi się tak źle kładziesz? Ja już chcę za, za ten zakończyć odcinek, a ty mi się tak kładziesz, bo już na pewno powyżej dziesięciu minut, koło dwudziestu już się zbliża.
No dawaj, dokończymy to i zaraz kończymy odcinek i do widzenia. I idę spać. No nie, nie starczy mi. Nie starczy. Ja pierdzielę. Ile mi potrzeba? Pięć... Jak właściwie dwa drewna bym musiał ściąć. Dwa dęby. Dobra, to już w następnym odcinku. Ja byłem Xenan. Jeżeli chcielibyście ze mną zagrać bądź coś nagrać, to musicie mieć Hamachi ja... i podajcie w komentarzach oczywiście swojego Skype'a. Ja wszystkie komentarze potwierdzam, oczywiście tak muszę to potwierdzać, ponieważ wrzucam przez Camtasię i tak to jest. A więc trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!